Witajcie, jestem Patryk92, to jest prezentacja serwera Minecraft 1.5.2. Dobra. Dziś wam pokażę serwer, na którym gram. Możecie mnie spotkać tutaj pod nickiem Patryk98P. Regulamin. No. Nie wyzywaj, nie spamuj, nie klnij, nie hakuj, nie reklamuj innych serwerów. Jeśli serwer się ci nie podoba, po prostu wyjdź. Admin nie daje item. Można okradać gildię. Prosimy o nie grifowanie w koło spawnu. Każdy jest tutaj równy. Obowiązkiem admina jest wysłuchanie gracza. Znaczy miłej gry. Życzymy miłej gry. <clears throat> Tu są administracja. Właściciel, jak widzicie, MR Black V8. Head admin. Coś pan Grzybek. Pan Grzyb. No. Tu sobie zresztą zobaczycie, bo trochę niki są takie. No. Są różne warpy. Na przykład warp Bank, Casino, Enchant, Event, Jubiler, Karczma, Kościół, Monopol, Nether, NPC, Parkour, Port, SMS Survival, Świnki, Żarcie. I ja z tego serwera osobiście będę nakręcał z kolegą przygody z serwera Multiplayer. To więc oglądajcie, jak wyjdą serie. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!